To potwierdza swego rodzaju, można powiedzieć, klasę rywala, że w tym najważniejszym spotkaniu, w tych najważniejszych momentach potrafi się skoncentrować na tak zwane 100%. Ja na przykład nie lubię, jak ktoś mówi, że się ktoś skoncentrował na 150%, no bo generalnie nie jesteśmy maszynami i bardziej nas podkręcić <laughs> nie można, więc no chyba nie można być coś bardziej skoncentrowanego niż te 100%. No ale brawo, brawo dla Kamila Calińskiego, także w trudnej sytuacji bestia Robert Książek, ale tak jak mówiliśmy, gramy dalej. Za wygrany konkurs od Michała Prusaka dziękujemy za te 20 złociszy. No tak, ten nasz licznik nie uwzględnia tych 250 zł od Marcina Rojewskiego, tak więc jesteśmy bardzo blisko tego, żeby naprawdę osiągnąć piękną kwotę donatową, powiedzmy sobie te 1000 zł z 2 dni, to teraz do dodaniu tamtego to będzie te no prawie 900 zł już, także słuchajcie, jakby się jeszcze udało powiedzmy tą stówkę uzbierać do końca dzisiejszego dnia, to będzie też rekordowy, można powiedzieć, transmisyjny turniej, taki dwudniowy przez nas zrobiony.
Tak, ogromnie wam dziękujemy za każdego donata.
No i ma to w końcu ma tą 180, ileż to 140 było w półfinale we wcześniejszych pojedynkach.
Tak. O tak!
Jest odpowiedź bestii! Dwie 180 pod rząd, czyli już są dzisiaj trzy. Wow! Ależ panowie teraz można powiedzieć zaczęli rzucać. Oh my god!
No, trzy identyczne podejścia <laughs> każdego zawodnika. 81 na 81, sektor na sektor, max na max.
No pewnie, gdyby tutaj pewnie była wcześniejsza godzina, zawodnicy może nie aż tak zmęczeni, to byśmy być może nawet ten finał grali
O Jezus.
w dużo dłuższym formacie. No, oczywiste było, że tutaj Maxa nie będzie rzucał Robert Książek, no to już można powiedzieć tak się nie będzie bawił ten chłopak w furowanie licznika. Top ustawiony, ale Kamil Caliński ma 120.
Nie domknie tego, no to Robert no naprawdę zasłużył tu sobie na to, żeby przynajmniej w końcu coś w tym meczu ugrać.
Otóż to. Oj, to może być naprawdę za chwilkę ukarane przez Kamila.
Mierzył, mierzył, zdawał sobie sprawę z tego, że to są lotki na 3-0. Ale robi nam się 1-2 z perspektywy Roberta Książka.